Pakuj się do XCeeda. Normalnie wygryziemy M M M-sy. Nie grali, żeby władował się do bagażnika, no. <laughs> Klienci pytają mnie często: Przemek, jakiego ekonomicznego, zwinnego i kompaktowego crossovera jesteś w stanie nam polecić? Odpowiedź jest jedna. Kia XCeed. A teraz w kilku kwestiach odpowiem Wam, dlaczego warto wybrać właśnie ten model. Przede wszystkim ze względu na jego długość. cztery i cztery dziesiąte metra sprawią, że wciśniesz się w każde miejsce parkingowe, a dzięki kamerze cofania oraz czujnikom parkowania zrobisz to bezpiecznie, nie uszkadzając swojego nowego samochodu. Skoro do bagażnika mieści się człowiek o wzroście stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, to co dopiero taka zwykła walizka. Albo cztery. Pod maską turbo doładowany silnik o pojemności jeden i pięć dziesiątych litra i mocy aż stu czterdziestu koni mechanicznych. Jest nie tylko dynamiczny, ale przede wszystkim ekonomiczny. Oprócz tego sześciobiegowa manualna skrzynia biegów z podpowiedziami, na którym biegu jechać, po to, aby Twoja jazda była jeszcze bardziej ekonomiczna. Wnętrze zostało zaprojektowane z naciskiem na funkcjonalność, a także komfort kierowcy i jego pasażerów. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja z wyświetlaczami w pokrętłach nie tylko dba o idealną temperaturę, ale też automatycznie odparowuje przednią szybę, dbając o widoczność i bezpieczeństwo w każdych warunkach. W deszczowe dni docenisz automatyczne wycieraczki z czujnikiem deszczu, a kiedy zrobi się chłodniej, z pomocą przyjdą podgrzewane fotele przednie z trójstopniową regulacją oraz podgrzewana kierownica. W środku nie zabrakło również nowoczesnych rozwiązań. Wgrana nawigacja zaprowadzi Cię zawsze do celu, który obierzesz, a dzięki systemowi Android Auto Twoje multimedia będą zawsze pod ręką. Dzięki funkcji przypominania o sprawdzaniu tylnych siedzeń masz pewność, że po każdej podróży nikt i nic nie zostanie przypadkowo w aucie. O bezpieczeństwo Twoje i Twoich pasażerów zadbają liczne systemy bezpieczeństwa, między innymi asystent utrzymania auta pośrodku pasa ruchu, system autonomicznego hamowania na skrzyżowaniach z funkcją wykrywania pojazdów i pieszych, a także asystent monitorowania zmęczenia kierowcy. A Tobie zostaje tylko cieszyć się z jazdy. Ten model dostępny jest u nas już od stu pięciu tysięcy dziewięciuset złotych. W Smart Kredycie z ratą dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych. A po więcej szczegółów i na jazdę testową zapraszamy do naszego